Siemka, Pawcio17. <laughs> Jak widać, <laughs> nie ruszyłem się z miejsca od zakończenia poprzedniego odcinka. <laughs> Tak mi się dobrze nagrywa, że no to jest już ten właściwy vibe, właściwy klimat, dobry rytm. Jest wieczór. Fajna atmosfera. <laughs> No jednak to jest ten. To jest to. Lecimy do Toniego Ciprianiego. O, co to kurwa? Co to za Jinx? Ej, bo nie, musimy się przyjrzeć. A dobra, nie. Coś tu się <laughs> odkurwiło. Co? Może im pomóc, no nie? Bo jak tak zostawić w potrzebie ludzi? Muszę tutaj rozwiązać tę sytuację patową. No niwe w ten nie mogę się ruszyć, no. Muszą zacząć tę grę od nowa. <laughs> Kurwa. No i to jest właśnie GTA, no. To jest ten kolejny element. <laughs> To kuriozum, z którym się można spotkać regularnie na ulicach Liberty City czy innych miast Uniwersum 3D. Tutaj tym odcinkiem inicjujemy taki maraton dynamicznych odcinków fabularnych. Tutaj będziemy mieli tak po dwie, po trzy misje na jeden rzut, powiązane ze sobą w miarę tematycznie. No i Toni nam to wszystko zacznie. Tutaj za bardzo nie będzie ciekawostek. Raczej sama akcja, takie mięsko <laughs> misyjne. Jedynie tam jedna misja dla innego zleceniodawcy, tak patrząc na przyszłość, będzie zawierała pewną wariantowość. Ale to dopiero w którymś tam kolejnym odcinku.
Take a seat, kid. Take a guess.
O właśnie, Toni Cipriani, o aż Claude podbiegł, no nie?
Protection, huh? The Triads think they can mess with me?
Pospiesznie.
Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Walnął stół, ale teraz się ta matka odezwała jego.
Sorry, Mom.
Ją ledwo co słychać. Ja też jej nie słyszałem.
Yes. I want you to destroy their laundry vans and any Triad that gets in your way.
Więc wy na pewno. <laughs>
8 Ball can supply you with what you're gonna need.
8 Ball. Aha, czyli skoro 8 Ball, to przypomniałem sobie, że właśnie ta misja nas zaznajamia z mechaniką granatów, z którą już sami się zaznajomiliśmy, zbierając paczki.
He ain't no gentleman.
I co? Chciałem powiedzieć, że Toni jest dosyć znaną postacią.
W Liberty City, GTA 3 i Liberty City Stories. I tutaj ma swoje jakieś tam zatargi z Chińczykami. No nie? Czyli znowu z tymi Chińczykami mamy do czynienia. A, tutaj źle pojechałem, ale to spokojnie. Tak to jest, jak się człowiek zagaduje. Granaty. No nie, pierwszy raz w historii GTA mamy do czynienia z taką bronią. Wcześniej raczej nie było sensu <laughs> implementować granatów w uniwersum 2D. Teraz przeniesienie w inny wymiar całej rozgrywki daje możliwość rzucania sobie swobodnie granacikami. Dewastacja otoczenia. No i mamy właśnie zdewastować trzy furgonetki. To będą właśnie furgonetki, jak logika mi podpowiada. Skoro to są brudy do pralni, to pewnie będą furgonetki typu Mr. Wongs. O właśnie, no nie? Mr. Wongs to są takie specyficzne furgonetki. Mam je zniszczyć, czy co? Nie wiem, czy chcę swoje Banshee poświęcać. Może wystarczy jakiegoś shotguna tutaj odpalić. O, uwaga, uwaga. No i on sobie tam odjedzie i wybuchnie. No nie, to chyba takie najbardziej rozsądne podejście. Jedziemy do następnego. No, takie. To już są misje fajniejsze. Na przykład te misje dla Joeya, to tak. No nie, takie były no, do zapomnienia. Takie samouczkowe właśnie. Miały charakter taki wprowadzający. Tak samo te dla Luigiego. A tutaj ten Tony, no to już zaczyna prawdziwą zabawę w GTA. Jep, tym razem jajeczko mu podrzuciłem. Wielkanoc może dopiero za 2 miesiące, ale <laughs> ale jemu zajączek już dostarczył. A tego jeszcze w inny sposób zdemoluję. Uzi. No i sprawa wykonana. Rozwiązana. 20 tysięcy. Trochę kapuchy jeszcze nam wsadził Toni w kieszenie. Dzięki. Dobry z niego przyjaciel. No. A co innego, inne zdanie mamy o tych Chińczykach. Oni teraz są naszymi wrogami, no nie? Wy też macie ich nie lubić, skoro oglądacie. Wy jesteście moimi sojusznikami. A skoro jesteście moimi sojusznikami, to znaczy, że jesteście również wrogami Chińczyków.
A skoro jesteście moimi sojusznikami, to zapraszam na herbatkę u Toniego. Albo na kawkę.
Making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as but he left you a note on the table.
O, nie ma go. Patrzcie.
The laundry has agreed to pay.
Jego matka nas ugościła.
You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here.
Także jej nie widać.
Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass, but don't take no crap.
Tym razem poprzez list.
Nobody, I mean nobody, messes with Toni Cipriani.
O, tutaj sam powiedział źle swoje nazwisko. To jest Toni Cipriani. Cipriani. Toni Cipriani. Jeżeli, informacja techniczna, jeżeli byśmy nie zrobili misji dla El Burro, tej z próbą ognia, w której to sprzeciwiliśmy się przeciwko triadom i triady zaczęły nas obstrzeliwywać, to ta misja również jest taką, która no, niszczy nasze stosunki z Chińczykami. Ale <coughs> tu znowu pewien szczególik. W tej misji triady w drodze wyjątku nie są na nas,
Oh, you're scaring me now, Mr. Scientist.
do nas wrogo nastawione. Zobaczcie, no nie? Idzie sobie chłopek i ze względów technicznych tutaj gra na moment zawiesza naszą kosę z Chińczykami. A tym razem bierzemy tą aktówkę no w takiej trochę niby zamkniętej przestrzeni, a z drugiej strony otwartej na wylot. No, pralki. To są właśnie te pralki, co mi się kojarzą z Breaking Badem jakimś. <laughs> Jako przykrywka. No i jak widać, te alejki tutaj nie zostały zbudowane przez twórców mapki przypadkowo. Ale ja mam odpowiednie oprzyrządowanie. Skoro gramy na 100%, dysponujemy no, rzeczami, które nas to 100% wynagradza. No i to byli ci Chińczycy? To była ta cała zasadzka? Tu jeszcze są jakieś... Ten kwadracik się chyba porusza. O właśnie. A, minimapka zdradziła, co się dzieje za kulisami. I teraz ten. On będzie chciał mnie rozjechać, no nie? On wygląda na takiego groźnego kutafilca. Ale właśnie wysiadł, czyli stał się bezbronnym debilem. Dzięki. Właśnie pomogłeś. Mi i mafii Leone. No i jeszcze jeden kuciupek. Tutaj. Czy zdoła we mnie trafić?
Chyba nie. Skoro ruszam się. <laughs> Poruszanie się po planszy wystarczy, aby zapobiec uszkodzeniom naszego pancerza. Czy też organizmu Claude'a, jakże cennego dla nas wszystkich. Gwiazdka już zniknęła, także nie było tematu policji. No i pędzimy do Toniego. Nie ma co zwlekać. No i co? Tak gnieździmy się po tym Portland. No nie? Jeździmy, objechaliśmy już tę wyspę 1000 razy. Wzdłuż i wszerz. No i kiedy w końcu to ten most naprawią, no nie? Tak tam pieczołowicie niby ci robotnicy testują ten tunel Porter i ten most naprawiają. Co? Ile mamy czekać? 10 tysięcy. No i co, no chyba nie obraźcie się, jak tak od razu wejdę w ten znacznik, no nie? Nie strzelicie focha. Bo oto jedna z dłuższych misji w pierwszej połowie gry.
Don Salvatore has I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage. Then get Luigi from his club.
Tak z 7 minutek.
Come back here and pick me up.
<laughs> Mniej więcej. Bym szacował.
Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war.
Albo minut.
Now get going.
Nie minutek. Widać było, co tam Toni napisał. Znowu za pomocą listu. Bo Toni musi się dopiero przyszykować. My jedziemy po Joeya. Salvatore zwołuje naradę, no nie? Jakieś tu gorące zawirowania. Salvatore się gorączkuje. Może przeciwko tym Chińczykom, może coś innego. Nie daje mu spokoju w tym jego łbie. <laughs> Mafijnym. My będziemy znowu szoferem w tej misji. Odwiedźmy najpierw Joeya. O, taka unikalna czarna limuzyna. <laughs> Claude wsiadł z miejsca pasażera. No nie, jakby nie mógł wsiąść normalnie od kierowcy. Joey też tak śmiesznie wsiadł z tyłu. Chociaż może to akurat było przez... No, może chce zostawić miejsce dla jakiegoś ważniejszego Toniego. Ej, co to za oszustwo? On we mnie tyknął. To nie fair. Wyfiuty. To tak mnie oszukiwać? No nie, na jakieś kolizje?
To oni nie umieją skręcać tymi samochodami. Fujary. Jedziemy teraz po Luigiego.
Take it away and bring it back again, Mr.
Jak wskazuje mapa.
Scientist. Yeah.
Dobra. Wszystko na razie ładnie, nie?
Here we go now.
Kulturkowo, kulturalnie. Klakson. Odwiedzamy Luigiego.
How you doing, kid?
No i co, i tak będzie taka łatwa na razie ta misja.
Put away the weapons and turn up the bass. It's time to relax and K-Jah.
Nic specjalnego się dzieje. Co, po Toniego pojedziemy i tyle? A wy jak myślicie? Co może... A jak nam ktoś tutaj zakurwi? Tak. W trymiga? Ni stąd, ni zowąd? A może to po prostu taki przejazd, nie? Tak na zrelaksowanie. To oni idzie. Z takim fioletowym pójdzie. W takich gaciach. Przyszedł.
K-Jah, Rhythm Earth, AI Music. Music with no crap.
Co on wstydu nie ma? <laughs>
All day, all night, Liberty City's only 24-hour dub music.
Dobra. O, ej, no ej. Oni mnie zaatakowali, ej. <laughs>
Peace.
Oni chcą mnie zamordować. I nas wszystkich. Trzeba im spierdolić. No tutaj oczywiście, no, trochę
This is K-Jah, and I'm Horace Watch, the only pacifist in town.
to było takie do przewidzenia. Może ucieknę i tutaj. Tym ciężkim pojazdom będzie ciężko. <laughs> Równie ciężko będzie im wjechać tutaj. To się przebije przez tą barierę energochłonną. No i tutaj do garażu. No taki moment ekstremalny. No ale jednak chyba nie wiedzą, z kim mają do czynienia. No nie.
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Nie ze mną takie numery.
Oh, my girls have been missing you so long.
Może 30 tysięcy lat temu, jak grałem po raz pierwszy w tą grę, to może by mnie pokonali, ale teraz to nie.
Gentlemen, once this unfortunate business is we'll all go down to the club okay?
A oto Salvatore Leone. Znacie takiego wąsiarza?
It's my boy.
To jest bardzo ważna postać.
How you doing, Pop? You got yourself a good woman yet?
Nie tylko w GTA Trójce, ale San Andreas też ma tam coś do powiedzenia w Las Venturas.
Your mother, soul will be turning over in her grave. I know, Pop. I'm working on it. Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong. Firenze.
She's good. Fine.
To tak naprawdę z nim cały czas współpracujemy pośrednio.
Terrific, terrific. You guys go inside. I want to talk to our new friend here.
Za pośrednictwem Luigiego i Joeya i Toniego.
I see my boy.
Ale teraz zaczynamy współpracę bezpośrednio. Literka S na radarze. Toni na razie zniknął. O, i właśnie to jest ten moment. To jest pierwszy moment, w którym w przypadku złej kolejności wykonywanych misji dostalibyśmy w dupę <laughs> od gry, bo w tym momencie, chociaż okej, jeszcze nie jest to taki ostateczny moment, bo teraz, jak widać, Salvatore zwołuje naradę, czyli Luigi i Joey jest aktualnie wyłączony ze swoich biznesów. Gdybyśmy zostawili dla nich misję do wykonania, te tam dwie ostatnie dla Luigiego i dwie ostatnie dla Joeya, to one by chwilowo zniknęły z mapy. Potem znowu by na chwilę się pojawiły, po czym zniknęły już na zawsze z planszy. I wówczas trzeba by było wczytywać. Albo wczytywać grę, żeby ukończyć ją na 100%. Żeby móc tę misję jeszcze rzutem na taśmę uratować. Ale u nas nie ma takich. Nie ma takich numerów. <laughs> My ciśniemy po kolei. Kolejne persony, które mają nam coś do zaproponowania, jakieś ciekawe misje. No i Salvatore jest kolejnym z nich, kolejną z nich. Kolejna persona. Kto wie, czy nie druga najważniejsza. Pod względem fabularnym. Albo pierwsza najważniejsza. Tutaj można polemizować. Natomiast ja na razie zapisuję grę. Pewnie taki krótszy odcinek wyszedł. Ale ja teraz nie będę mieszał <laughs> jednego bandziocha z drugim. <laughs> Bo oni są trochę... no, mają trochę misję w innym klimacie, no. Trochę inne rzeczy do roboty. Tutaj było głównie z Chińczykami, no nie jakieś rozprawianie się. U Salvatore misje będą miały trochę inny kierunek. Kierunek ofensywy naszej. Dobra, no to zapraszam do następnego odcinka. Bardzo, ale to bardzo, bardzo gorąco. Także aż, nie wiem, aż się nie mieści. Tak gorąco. Zapraszam. <laughs> Pawcio17. Tak w ogóle. Z tej strony. Pan Paweł inaczej. No po prostu jakiś tam ziomeczek.